Nie chcę wiedzieć, co robicie.
No nie wnikaj.
Ja się śmiałem z siebie.
A, bo ja to jak ten, wiesz. Jak Krzychu Ślązak wydaje, jak Duszek wydaje z
Kurry!
No nie, nie zbierasz siana.
siebie normalnie.
<clears throat> Lagi. Bardzo złe lagi.
No.
Żeby nie było cenzury.
Wolałbym yy, mieć kurde lagi niż spadek F P S-ów.
No nie wiem, jedziesz do, do przodu, lag.
Pom pom.
Jesteś pięćset metrów z przodu, krzywo, nie wiadomo gdzie.
No.
No to nie wiem, robi kto jakie kostki na to, czy coś?
No masz tą przyczepkę, co tam właśnie ciska z nią Przemko.
No ale to, to nie kostkuje przecież, to nie jest przyczepa ten.
Ale to jest do zbierania i to pójdzie do krów. Przecież to nie były czasy, kiedy jeszcze prasy przecież nie wynaleziono.
No ale przecież były zbijani, to, to zbijali kurczę snopki.
Um, zbijali.
No. Ale robili to ręcznie.
Ale nie takie snopki, oni je obwiązywali i to wyglądało mniej więcej jak jakiś ten, strach na wróble.
No co ja mam to kurczę zbierać tym?
No jak nie były?
To.
Były te niskiego zgniotu.
Ty, a czemu ona mi nie chce działać?
Bo ona chyba jest tylko na słomę, wiesz? Tak mi się wydaje.
Tak, ona jest tylko na słomę.
No.
To pozbierali my siano?
A, trzeba będzie kurde na piechotę.
Dobra, chodź.
No to tak, dziękujemy za oglądanie, do widzenia wszystkim.
Jo.
Trzymajcie się, do usłyszenia, papa.
<laughs> Nie patrzeć, co ja robię.
A ja widzę.
Jedź, oj tam, nic nie widzisz.
Co ja robię tu? Uhu.
Kury! D.
Ominąłeś.
Dobra. Hmm.
Wiem, bo logi są.
A ile masz procent?
czterdzieści jeden, spokojnie.
A, to se postoję.
Spokojnie.
Pół odcinka by...
Spokojnie jak na wojnie. Tu pierdyknie, tam pierdyknie i znowu jest spokojnie.
Ty, a te widły, mnie wydaje ci się, że to te widły właśnie mogą być takie yy, pod yy, do siana właśnie.
Do siana?
Jakie widły?
No takie masz tam widły.
Mi się wydaje, że to te sanie są do siana, ale wy nie, to nie.
Napisane jest to coś tam K M B R I P.
Te, co mówiłeś do mnie.
Takie czarno-białe na tym.
Te.
Te widły takie.
Ale mi się wydaje, że to te sanie są do tego. Jestem na stówę pewien, że to będą sanie. P, p, p.
To, że będziesz musiał chyba tyłem jechać, wiesz?
Dam radę.
A raczej.
A da się to włączyć, wyłączyć albo coś?
A, opuść ładowacz, jest coś, jest coś. Ty, czekaj. A ja tego nie zapnę przodem? Zapnę przodem, co ty gadasz, że nie zapnę przodem? No, tylko teraz trzy zapnę.
Nie zapniesz.
To porobimy.
Musisz tyłem, bo to ja nawet na tym widziałem, że to tyłem było.
I co? Będzie jechał na wstecznym?
No.
Takie czasy.
Mówię, kupcie te sanie. To nie.
To sprawdź to, opuści.
<clears throat>
To ja mogę ze słomy na razie.
Ty, zbiera, zbiera.
No jak nie, jak tak?
Gra?
A do przodu jakbyś jechał? Nie, musisz do tyłu jechać.
Dawaj go na wstecznym. Heniu, ile procent?
siedemdziesiąt dziewięć. Powiem ci, jak będzie setka.
Okej.
A ja sobie przytnę te sanki.
Nie da się, panie, kurczę, ale miota.
<laughs>
Ej, do tyłu się nie do?
Miota, nie wiem, jak choroba.
A, bo się zgina.
Miota nim jak szatan.
Patrz, patrz. Miota im.
Tak się zgina dziób pingwina.
A, mój się rozpędza.
No tam się fajnie rozpędza.
Jakbyście zauważyli, widzicie nade mną taką strzałeczkę?
Nie.
Dobra, mam go.
Nie.
Taką...
A jest, no.
No, to oznacza, gdzie jest syp.
Aha, okej.
Także to szykuj się.
No okej, to już jadę, rozpędzam.
<laughs>
Ja sobie jeszcze wiodę i skoszę część, bo mam dziewięćdziesiąt dwa procent.
Tego jeszcze.
A już się rozpędziłem, ty no.
Już mam technikę, Przemek.
To zawracaj.
I co? I to nic mi nie działa, ty.
Czekaj, czekaj. Wiedź, wiedź.
Na sianie też chyba to nie działa, też sprawdzałem, wiesz?
No tak jak jest ta.
No na lagach.
Rura jest tak jak ta strzałka.
Dobrze, ja rozumiem, ale lagi są.
Do przodu.
Heniu, nie popędzaj.
Wiesz co? E, te sanie to są do zbierania belek.
Jo? Może. No wystawiłem rurę, co jest?
No ty, ja stoję pod rurą.
No.
Nie idzie.
Jak to
Czekaj.
A co?
wygląda nierealistycznie, co, Przemek?
Pełno już masz?
Nie, ale mówię, jak to wygląda nierealistycznie, driftuję tym.
Uwaga, jadę.
No ustaw się inaczej trochę, podjedź tak za mnie.
Ej, ale ty, tu jest chyba moc tego, co?
Inaczej. Tego.
Jedzenia.
Nie.
Nie.
Nie ma.
Ja, dwóch się będzie biło, jeden kombajn. Podejdź Przemko najpierw, zobaczymy.
U mnie się sypie.
A co później chcesz zielonko zrobić?
U mnie nie.
Wywali się na...
No, sypie się, widzę.
Nie sypie się.
No, widzę.
<laughs>
Ale sypało wczoraj.
Próżni.
No.
Czekaj, ale nie pamiętam jak my się dokładnie ustawialiśmy, nie?
Wyłącz tą strzałkę.
No, dopóki nie będzie pełne, to nie wysypę, nie zniknie.
Nie wysypę.
Nie wysypę, cicho tam.
Jakby po czesku.
No dobra, to... Stój w miejscu, ja będę szukał.
To wam się tak fajnie ustawimy. Ty, ja go zapiernicza! Mi się wydaje, że to właśnie tak to zbiera. Tak na skos.
No tak, tak. Nie, bo ja tak podjeżdżałem i, i tak ostatnio załadowałem.
Ja mam rurę wys... Wy... wystawioną rurę mam. Cały czas podjeżdżam, spróbujemy, zobaczymy. Od boku spróbuj. O, o, o!
O, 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 o.
Cofaj, cofaj, cofaj.
No.
Sypie.
Było?
Było. Dokładnie, zaraz zobaczymy gdzie. Tutaj jak te worki centralnie.
Jak to będzie psychicznie wyglądać na odcinku, jak ja to jadę tak.
No nie, to jest tak, tak się zbierało mi się wydaje, bo to tak właśnie chyba na skos.
Pod ukos? Na pewno nie, to musiałbyś mieć ten...
No, to mi się tak wydaje.
To jest, może niedopracowany jest ten, wiesz, to powinno być bardziej sztywne, nie?
Jak sztywny.
pięćdziesiąt procent.
Nie no, wy, wy, wydaje mi się lepiej byłoby, jakbyś to przodem jednak pchał, nie?
Badumc.
A ile masz?
To ci mówię, zero mam procent. To ci mówię, że to pod tego było, pod ruska tego na gąsienicach.
A jo, ty, ale nie, bo to ma tylko i tak jeden zaczep, to i tak by się kręciło.
Czekaj.
Ciekawe, jak on z tym do szopy wiedzie. Dobra, mniejsza większość.
Do szopy?
Do jakiej szopy? On do obory ma z tym wjechać.
Do szopy, hej pasterze.
Nie, za wcześnie.
To ile czasu?
U mnie pokazuje osiem minut.
No to jeszcze mamy, jeszcze parę minut jest.
Znaczy osiem i pół minuty, nie?
Tylko to do krów musisz zawieźć. Nie wysypuj, broń Boże, na silos od kiszonki, bo kiszonki tam nie wysypiemy.
Gdzie?
O, jest silos w jednym miejscu. Nie wiedziałem, że tam jest, ale sobie zobaczyłem na triggery, jest.
Aha, okej.
Pom, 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 pom.
Ale ja kurde dzisiaj nic nie zrobię.
Do krów to wywalić?
Jadę, jadę przez krzaki.
Żebym ja wiedział, gdzie tu krowy są?
No do krów, nie wiesz, gdzie są krowy?
Nie wiem.
To daj, ja pojadę.
To mo, tylko wiesz jak wjechać. Tam od przodu do nich wjedź i... Tam dalej, nie wjeżdżaj na farmę, a tam dalej drugim wjazdem wjedź prosto do obory.
Dobra.
A, a, a.
Ty, ale tu kiedyś stał chłopek z widłami, ja go teraz nie widzę.
Musisz włączyć.
No włączyłem i zbiera mi.
Jeszcze raz. Spróbuj. Korbek, ciulu, skorbek. <laughs>
Dobra, grunt, że zbiera.
Jo.
I wysypuj się.
To?
Nie, mówię do brunasa, nie?
A ciekawe, jak ja tu z drzew pozbieram.
Żeby
Normalnie. Ja, z, ja skosiłem, to ja jakoś tam musisz wjechać.
Po korytach jeżdżę.
Tylko idę tam zobaczyć, co oni robią.
A ja sobie przejadę po kartoflach, zawrócę.
No i pyry, pogniesz pyry i tyle.
Pogniesz pyry, ale wywalił.
<laughs>
to żeś dowalił się.
Gnieciesz pyry, cicho i ta.
A skręt to mam taki byczy, że...
Ile...
No.
E no, krówki dostały.
Ty, wiesz co, weź tego spychacza, jednak to ja tym będę spychaczem, kurczę, spróbuję to zepchać.
Krówki
Tak jak ja wczoraj
Zielonkę.
dostały.
dowaliłem. Antypilot.
Ale tekstury ma naprawdę fajny ten, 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 to do zbierania.
Anty-ty-ty pilot? Ty pilot?
No ja tak wczoraj dowaliłem.
Antypilot.
O, Przemko, pojawił się ten na tym.
No właśnie widzę.
Opóźniony miał czas, żeby przyleźć ze sklepu prosto do tego.
A, musiałem sam sobie patrzeć.
Andrzej, ja się nie zatrzymam. Brrr.
Ty, a teraz go nie ma.
Znowu do sklepu poleciał.
A teraz? Jest. Jak chudy wyłączę, to go widzę.
Jo. A.
A jak mam chudy włączone, to go nie widzę.
A.
A ja mam laga, uwaga, bo wiedziałem, że on się odbije. Wiedziałem. Ja czemu mam takie lagi? O o.
Co się stało?
Je tu je błoto.
No i? Nie przejedziesz?
Stoi Heniek z widłami na gnoju i śpiewa.
Ja nie przejadę, podtrzymaj mi piwo.
I leci ta rakieta, i leci ta rakieta. Nie wiadomo do kuda ona leci, ale ważne, że leci i to jest też argument.
Jo. Bo ja tak mówię. A co to za argument? Bo ja tak mówię. I koniec, i kropka, i guma. E, Andrzej, weź na jakiś chłód, bo ja to...
Ugrzązłeś?
Trudno byłoby tu nie ugrzęznąć, skoro tam są takie belki.
No to mamy pierwszą wtopę.
Zostaw mnie, to mu zostaw, bo to nie będzie realne.
Nie, bo zostaw ten.
Chcę odebrać zboże.
O! O!
Poszedł?
Wyjechałem!
Poszedł jak postrzelony.
Tam są takie belki, wystarczyło, że na nie jakoś nakierowałem kierownicę. I wyjechałem.
Ale dźwięk to taki wydaje, jakby obok normalnej kombajn jechał.
Ale co taki dźwięk wydaje?
No ten, ta są powiązałka.
No.
Bynajmniej ja to tak słyszę, nie?
No, ja mam trochę przyciszone, ale też słyszę.
Dobra, jadę przez krzaki, bo szkoda towaru.
Szkoda towaru. Jak to zabrzmiało.
No.
O, wyjechał, chyba wyjechałem za mapę.
Nie chyba, tylko na pewno.
No cześć. No cześć.
Tak.
Też wyjechałem.
No cześć.
Pyr, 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 pyr.
Ale kurde zasuwasz tym.
Ja stoję w miejscu.
Dlaczego?
Bo mam laga.
<laughs> Okej. Już się nie czepiam.
Chyba będę musiał z powrotem sobie przestawić na low ustawienia czymś.
Tom, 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 tom. Tomo, ile czasu?
piętnaście minut, niecałe.
Tomo! Tomo!
Do tyłu! Przepchnął mnie do przodu.
W ogóle na mnie to się nie patrzeć, nie śmiać się,
A.
I stuwa!
inaczej nie jestem w stanie tego robić. Muszę na wstecznym, kurczę, wyginać dyszel.
Cofaj.
Ale to ma hamulce, ty.
Ja to odczepiam to to, Tomkowe.
Czemu?
Padam z niego, idę po swój.
O, teraz mi chyba grę. O nie, jednak nie. Dobra, Tomo, chodź tu szybko.
Czekaj moment.
Nie ma, nie ma to jak mój. Moja strzała.
Jedzie tyle samo co moja.
Ale... Ale strzała! No co ty chcesz? Prędkością światła jadę na wysokości lamperii.
A, ciągni... W ciągniku nie jest ważna prędkość.
Ale skręt ma lepszy.
To już się na przykład ceni.
No cofaj, Andrzej.
No kurde, lagi mam.
Przecież ja tamtym to musiałem takie kółka nas zasuwać, że...
Stój. No stój, bo sypię.
Ciebie?
No nie widzisz, że znikają worki?
Nie wiedziałem.
Jadę po zbożu.
Jo ci dam.
Jak tak żeś, tak żeś ukosił, tak ja jadę.
Ale to nie jedź w moją stronę, Andrzej.
Sto procent.
No to jedź wysypać, bo ja już wysypałem.
Ale żebym wiedział gdzie.
O o.
Do głównej stodoły.
O o.
Co, jaki masz problem?
A, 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 a.
Nawet nie drgnę.
A ja przejodę, czekaj.
Czekaj, nie przejeżdżaj.
Ide...
Albo dobra, ja kupię tego hola może, nie?
A ja idealnie wjadę i przejodę. Patrz.
No tak, dobra, ty sobie wiedziesz, ja nie.
Patrz, patrz, patrz. Równiusieńko po belkach.
Ty, ale mamy tylko ten popieprzony łańcuch.
Jo.
Dobra, kupiłem go. Jedź po ten łańcuch mi. I wyciągniesz mnie stąd.
Chyba mam laga. To mo przejmij snopowiązałkę tym swoim.
Nie, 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 nie.
Czemu?
Czy, dlaczego?
To mało, weź łańcuch.
Nie no, jadę po łańcuch.
Eee, ale czym? Jak ja...
Twój. Twój ma metalowe koła, nie będzie się ślizgał.
A dobra.
Bo ja się wpakowałem i to równo.
Tak. Nie będzie się ślizgał. Czekaj, to ja wezmę, a ty weź snopowiązałkę. Bo ja będę sobie patrzał, gdzie mogę wjechać.
Na...
I będę widział, jak wjechać.
Nawet nie drgnę.
Masz z przodu zaczep?
Mam.
Andrzej.
Chyba.
No spróbować cię bujnąć?
Andrzeju, co żeś narobił?
Uwaga! Ale go minął.
O, wywali grę chyba.
Czemu?
Bo wyskoczyło brak odpowiedzi. Ale już działa.
Nie przejmuj się, też tak mam.
No ja muszę sobie zmniejszyć ustawienia, bo chyba za bardzo, za bardzo poszalałem.
U mnie działa. Tylko jak ja mam teraz to podczepić?
Czekaj, ja podczepię. Się złapać, nie?
To może, może piątką czy coś?
Ja podczepiam. Ciebie?
Ty podpiąłeś, ale siebie jeszcze raz.
Wiem.
E, panowie,
Podpiąłeś?
Co pani?
No.
No.
jak, jak się będzie, jak się to odpala?
Dobra, jedziemy. Ciągnij. A, poszedł.
Co?
Dobra, odczep mnie.
Jak się to odpala?
B.
I zabierz go na, na podwórko od razu.
Odpalasz go B.
No klikam B i gówno się dzieje.
To nie rozrzutnik.
Ty, ale, ale język, panie, język.
No klikaj B i powinno działać.
No właśnie, kultura.
Jak mi działa, to tobie nie będzie działać.
Klikłem trzy razy B i nic.
Może za słaby ciągnik.
To by napisało.
Ja już skończone mam.
Ja też to, co mam tutaj zbiorę i jadę zawieźć od razu krowom. I chcę kupić ze dwa krowy, nie?
No.
O, tym to ja za mapę przynajmniej nie wyjeżdżam.
Te dwie karowy.
Ale jestem debil.
Nie, ja myślę, że to były takie czasy, że jak pięć krów ktoś miał, to już był niezły bamber to.
Nie, nie pytajcie, co ja zrobiłem, ale powiem tyle, że coś znikło.
Łańcuch znikłeś.
Nie. W jednym z budynków jest jedna rzecz. Jo. A druga jest w płocie, bo miałem laga. Będziecie jechać, to będziecie widocznie.
Uj, panie!
No widzisz, że koszę to...
Widzisz, że jadę, to to.
Nie widziałem, że jedziesz, no.
No ja ciebie też nie widziałem jeden, no i...
Uwaga!
Brodacz, widzisz, co jest w płocie?
No widzę, co jest w płocie.
A druga jest w budynku.
Nie gadaj.
Nie mów, że wywalił mi te.
No. <laughs>
Ta, wpierdzielił je w, w budynki.
Te moje czerwone?
Ta.
Tak.
Jadłeś.
A się da zresetować je?
Przecież je ustawisz, to co za problem.
Przecież przenikliwe jest, wy nie, wyjedziesz przecież z budynku.
Ale to nierealne jest już. A ty gdzie
No a realne jest...
Ale czy ona jest w sensie w budynku w środku, stoi na środku praktycznie budynku.
pojechałeś z tym?
W takim sensie mi o to chodzi. I co, działa to ma? Działa.
Ja to, to już te, te, to, to ci tam zostawię pod tym.
Bo żem przeczytał instrukcję. dwadzieścia minut.
No i dobrze, akurat to jeszcze wysypię. Ale się fajnie sypie.
Dobra, w sumie to, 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 to na razie koniec tutaj, stąd na razie nie są potrzebne. Idę zobaczyć, jak tam na gospodarstwie się dzieje.
O, już starczy, muszę krów kupić. Bo bez tego nie pójdzie.
Brodacz wysypał.
Dobra, kupujemy krowy.
Wszyscy... Ło! To, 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 to się za nimi pojawiło? Po czym skacze? Andrzeju? E, nie wszystko się wysypało, jak to?
Tak?
No mówię, ja to.
No a co ja kupiłem?
Jeszcze raz.
E, wysyp wszystko.
Nie wysypię, nie wejdzie.
No.
To ja nie mogę.
To lipa.
Ej, wyjdź!
Przecież mnie nie ma.
Heniu! Heniu, wyjdź!
Ale mnie nie ma.
Jak cię nie ma, jak stoisz przy ciągniku u mnie. A ja nie mogę przejechać.
To chyba, że miałem laga, to sorry.
No.
Lol.
Pam, pam, pam. O, wystaw rurę.
Gdzie?
Ty, przydałaby nam się taka, jak te masz te czerwone, taka kopaczka do kartofli, jak na przykład były kiedyś. Takie kurcze kartofle by fa fajna akcja byłaby, co?
Jo. Jo, fajnie, fajnie by to było.
Taka jednorzędówka.
Muszę...
No.
Wiem, do kogo napisać, do tego Katfana on sobie taką zrobił, albo Rivers, który z nich. Trzeba było napisać.
O, to...
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Some people dream of success while you're gonna wake up and work hard at it. Nothing is impossible. You should get to the point where anyone else would quit, and you're not gonna stop there. No, what are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it! If you're tired of starting over, stop giving up.